Witajcie astroprzyjaciele! Na tym kanale robiliśmy różne rzeczy związane z obserwacjami sztucznych satelitów. Oglądaliśmy pociągi Starlinków, śledziliśmy przeloty Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i robiliśmy jej zdjęcia, a nawet widzieliśmy jej tranzyt na tle Słońca w paśmie H-alfa. Wszystkie te rzeczy łączyło jedno. Ktoś wcześniej wskazał nam, gdzie należy spojrzeć w niebo, ktoś za nas obliczył czas i miejsce obserwacji. W tym filmie pójdziemy o kroczek dalej i zrobimy obserwację, w której miejsce musimy wyznaczyć sobie sami i można bardzo łatwo się pomylić. Zaczynajmy! CALIPSO to satelita amerykańskiej agencji kosmicznej NASA oraz francuskiej. Został wyniesiony na orbitę razem z satelitą CloudSat dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące szóstego roku na pokładzie rakiety Delta dwa. CALIPSO oraz CloudSat należały niegdyś do rodziny satelitów meteorologicznych A-Train, które zajmując podobną orbitę leciały jeden za drugim, badając te same obszary różnymi instrumentami, które miały na swoich pokładach. Skład konstelacji A-Train co jakiś czas się zmieniał. Dołączano do niego nowe satelity i dezaktywowano przestarzałe. CALIPSO oraz CloudSat oficjalnie były jego częścią do roku dwa tysiące dwudziestego. Potem utworzyły C-Train. CALIPSO zajmuje orbitę wsteczną heliosynchroniczną o średniej wysokości około siedmiuset kilometrów. Okrąża Ziemię w czasie dziewięćdziesięciu dziewięciu minut, przelatując nad biegunami. CALIPSO jest niewielki, ma zaledwie dwa i pół metra na metr dziewięćdziesiąt na półtora metra. Rozpiętość paneli słonecznych sięga prawie dziesięciu metrów. Jego głównym zadaniem jest badanie chmur, aerozoli i pyłów w ziemskiej atmosferze, modelowanie ich struktur, pomiary głębokości, wysokości, tworzenie ich pionowych profili, obserwacja ich zachowania, a to wszystko w celu jeszcze lepszego poznania naszej atmosfery i udoskonaleniu matematycznego modelu zmian klimatycznych. Głównym instrumentem, który temu służy, jest lidar Calliope. Skierowany w Ziemię zielony laser o długości fali pięciuset trzydziestu dwóch nanometrów oraz podczerwony o długości fali tysiąca sześćdziesięciu czterech nanometrów. Laser jest tak mocny, że gdy CALIPSO przelatuje nad oceanami, skanuje nie tylko atmosferę, ale sięga również dwadzieścia metrów pod wodę i okazuje się, że może też gromadzić dane naukowe na temat migracji zwierząt morskich. W tym odcinku sprawdzimy, jak mocny jest ten laser. Co należy zrobić? Zapoznać się z orbitą CALIPSO, jego przelotami w naszej okolicy, stanąć na jego trasie i spojrzeć w górę.
To byłoby zbyt proste. Pojawia się pierwszy problem. Niestety lidar nie świeci pionowo w dół. Jest nachylony pod kątem trzech stopni. Z wysokości siedmiuset kilometrów te trzy stopnie odchylenia sprawiają, że laser pada na Ziemię trzydzieści sześć kilometrów przed punktem, nad którym znajduje się CALIPSO. Satelita porusza się z prędkością siedem i pół kilometra na sekundę, czyli pokona tę drogę w dokładnie cztery i osiem dziesiątych sekundy. Pojawia się wniosek, że laser powinien pojawić się pięć sekund przed tym, jak CALIPSO znajdzie się dokładnie nad naszymi głowami. Proste? Niezupełnie. Pojawia się kolejny problem – ruch obrotowy Ziemi. CALIPSO krąży wokół planety, która jest w ciągłym ruchu wirowym. Spójrz na ten schemat. To kierunek ruchu satelity, a to Ziemia pod nim. Ta linia wyznacza nam naziemną trasę satelity i jak widzisz, lidar po niej nie wędruje, jest przesunięty lekko na wschód, ponieważ te pięć sekund później CALIPSO nie znajdzie się w tym samym miejscu, w które trafił laser. To miejsce w wyniku rotacji Ziemi ucieknie na wschód. Jeśli więc staniesz na trasie CALIPSO, zawsze będziesz pięć sekund spóźniony. Aby wpaść pod laser, musisz go wyprzedzić, a żeby było jeszcze trudniej, prędkość liniowa ruchu obrotowego Ziemi zmienia się wraz z szerokością geograficzną. Na równiku jest najszybsza, wynosi ponad tysiąc sześćset kilometrów na godzinę i tam, powiedzmy sobie tak w cudzysłowie, Ziemia ucieka spod CALIPSO najszybciej. Odległość punktu, w którym pada laser, od trasy naziemnej satelity jest największa i będzie wynosić około dwa tysiące dwieście czterdzieści metrów, ponieważ jeśli podzielimy obwód równika przez każdą sekundę doby i pomnożymy przez czas, w jakim CALIPSO się spóźnia względem lasera, to otrzymamy taki wynik. Natomiast w okolicach bieguna, gdzie prędkość liniowa ruchu obrotowego Ziemi jest najniższa, również rozbieżność między trasą satelity a lidarem będzie najmniejsza. CALIPSO odnajdziemy w Stellarium, czy też w popularnym serwisie śledzenia satelitów Heavens Above. Jednak wszystkie narzędzia podają jedynie naziemną trasę satelity lub jego położenie na niebie. Nigdzie nie znajdziemy informacji, gdzie pada światło lasera. Trzeba to obliczyć samemu. Pokrycie powierzchni przez lidar wynosi trzysta trzydzieści metrów na dziewięćdziesiąt metrów. Szkoda, że to ta druga wartość jest szerokością śladu pozostawianego na Ziemi. To oznacza, że jeśli w swoich szacunkach pomylisz się o trzydzieści pięć metrów w jedną bądź w drugą stronę, Nie trafisz. Wszystkie obliczenia można wykonać tylko w przybliżeniu i poprawiać metodą prób i błędów. Na szczęście z pomocą przychodzi funkcja trygonometryczna cosinus alfa, a jej zastosowanie jest bardzo łatwe. Skoro wiemy, że na równiku Ziemia w cztery i osiem dziesiątych sekundy obróci się o około dwa kilometry i dwieście czterdzieści sześć metrów, a na biegunie zero, wystarczy, że pomnożymy dwa przecinek dwieście czterdzieści sześć tysięcznych przez cosinus alfa kąta odpowiadającemu szerokości geograficznej miejsca, z którego możemy prowadzić obserwację. To wszystko. Znajdujemy tablicę z uśrednionymi wartościami funkcji trygonometrycznych i odszukujemy cosinus alfa. Dla pięćdziesiątego drugiego stopnia szerokości geograficznej północnej, czyli szerokości Polski środkowej, wynosi on zero przecinek sześć tysięcy sto pięćdziesiąt siedem dziesięciotysięcznych. Mnożymy więc dwa przecinek dwieście czterdzieści sześć tysięcznych przez tę wartość i otrzymujemy odległość lidaru od trasy CALIPSO. W centralnej Polsce wynosi jeden kilometr i trzysta osiemdziesiąt dwa metry na wschód. Sprawdźmy, jak to wygląda w praktyce. W tym przypadku Stellarium czy Heavens Above nam się nie przydadzą. Nie chcemy wiedzieć, gdzie jest CALIPSO na niebie, a poznać jego dokładną trasę naziemną. Tutaj sprawdzi się serwis N dwa I O kropka com. Tam zakładamy sobie konto i dokładnie podajemy długość i szerokość geograficzną. Potem w polu wyszukiwania wpisujemy CALIPSO i po kliknięciu Search mamy dane na temat tego satelity. Klikając ten Days Predictions wyszukujemy przeloty na najbliższe dziesięć dni. Niestety w ostatnim czasie nie miałem do nich szczęścia i wszystkie najkorzystniejsze były daleko ode mnie. Szukamy przelotów, które w maksimum będą możliwie najbliżej zenitu. Takie będą w najmniejszej odległości od nas. Tutaj najlepiej prezentuje się przelot dwunastego października o godzinie czwartej dwadzieścia jeden. To nie przypadek, że akurat ten. Widziałem go już wcześniej, ale nagrywam ten materiał na osiem godzin przed nim. Pomiarów musimy dokonywać tuż przed samym przelotem. Wtedy trasa satelity jest najdokładniejsza. osiemdziesiąt jeden stopni w maksimum świadczyło o tym, że to będzie daleko, jakieś sto kilometrów od mojego domu. Najbliżej mam do okolicy Wielunia i tam rozpocząłem poszukiwania miejsca. Jadąc sto kilometrów od domu w środku nocy, nie chciałem raczej miejsca w jakimś lesie czy polu. Nie chciałem trafić na podejrzane polne ścieżki czy drogi w niewiadomym stanie, albo wybrać miejsce, które okaże się, nie wiem, jakimś bardzo podmokłym terenem. Takich rzeczy w Google Earth na pierwszy rzut oka nie widać, a przecież pokrycie lidaru to tylko dziewięćdziesiąt metrów w konkretnej odległości. To bardzo zawęża możliwości.
Wstępnie wybrałem kilka miejsc, przeliczyłem dla każdego cosinus alfa i sprawdziłem, czy jest szansa na dobrą lokalizację w pobliżu. Przeanalizowałem około pięćdziesiąt kilometrów ścieżki CALIPSO i po około godzinie poszukiwań wybór padł na miejscowość Konopnica. Spodobała mi się tam jedna droga. Można zacząć odmierzanie i planowanie dokładnego miejsca. Szerokość geograficzna zaplanowanej miejscówki wynosiła pięćdziesiąt jeden stopni, dwadzieścia minut łuku i czterdzieści siedem sekund łuku. Znając wartości kosinusa tylko dla pełnych stopni, musiałem dodatkowo obliczyć, jakie będą wartości w jednej trzeciej odległości pomiędzy pięćdziesiątym pierwszym a pięćdziesiątym drugim stopniem. To bardzo prosta matematyka. Ta wartość to zero przecinek sześć tysięcy dwieście czterdzieści siedem dziesięciotysięcznych. Zatem dwa przecinek dwa czterdzieści sześć razy zero przecinek sześć dwa cztery siedem daje nam odległość jednego kilometra i czterystu trzech metrów od trasy naziemnej CALIPSO. Okazało się, że zaplanowane miejsce jest niemal idealne. Wybrałem drogę w zbliżonym kierunku wschód-zachód, aby móc się po niej poruszać w razie, gdyby trzeba było się przybliżyć lub oddalić od ścieżki, ale okazało się, że odpowiednia odległość była na samym jej początku, na skrzyżowaniu. Okej, jeszcze tylko sprawdźmy, czy to dobry teren. Idealny. Droga jest asfaltowa, bezpiecznie tam dojadę. Jest szerokie trawiaste pobocze, miejsce na samochód, okolica wydaje się spokojna, z dala od domów. Nikogo nie będę niepokoił o wpół do piątej nad ranem, a widok na zenit też jest niezły. No to jedziemy tam. Ale jeszcze chwilka. Dla pewności zrobiłem dodatkowy pomiar. W Google Maps wyznaczyłem ścieżkę przelotu, ustawiając punkt przelotu na północ od Konopnicy oraz na południe. Obliczyłem dla nich dokładne wartości cosinus alfa, biorąc pod uwagę nawet sekundy łuku, i wyznaczyłem miejsce padania lasera, a następnie połączyłem je linią, aby wyznaczyć ścieżkę lidaru. N dwa I O kropka com pokazuje trasę satelity na tle miejscowości i dróg. Łatwo potem przenieść te miejsca do Google Maps. Po tej analizie okazało się, że ścieżka lasera powinna przebiegać przez wcześniej zaplanowane miejsce, skrzyżowanie, które oglądaliśmy. W sumie to tak musiało wyjść, stosując tę samą metodę, ale nie zaszkodziło sprawdzić tego na dwóch dokładnie zmierzonych punktach, a nie jednym, tak jak poprzednio. To znaczy i tak nie upewniłem się na sto procent. Po godzinie drugiej w nocy wystartowałem ze świadomością, że właśnie chcę przebyć sto kilometrów, spędzić w aucie jedną godzinę i czterdzieści minut w jedną stronę, tylko po to, aby dotrzeć w miejsce, które tak naprawdę zostało wyliczone na kolanie, na kartce papieru, wszystko w przybliżeniu, a granica błędu jest niewielka. Na miejsce dotarłem o czwartej piętnaście.
Jestem już na miejscu. Zostało jakieś dziesięć minut do przelotu i jest idealna pogoda, czyli są chmury wysokiego piętra i lekka mgła. Wszystko, czego potrzebujemy do tego, aby oglądać lasery.
Jest! Był! Był!
Trafiłem w obszar lidaru, blisko środka, ale jak widać w momencie maksimum mogłem odsunąć się jeszcze kilkanaście metrów do tyłu, aby błysk był jaśniejszy. Sam moment tego błysku jest bardzo krótki, ale na niebie w mgnieniu oka pojawia się i gaśnie coś dużo jaśniejszego niż Wenus. Jak wspomniałem, obecność delikatnych chmur i mgły w przypadku tej obserwacji pomaga. CALIPSO znajduje się dużo wyżej niż Międzynarodowa Stacja Kosmiczna. W chwili, gdy był nade mną, z jego perspektywy widoczna była Skandynawia, Wyspy Brytyjskie, a nawet Hiszpania i Włochy. Satelita był także oświetlony przez Słońce, dlatego zarejestrował się na naszym nagraniu. To był bardzo przyjemny moment. Dobrze było się przekonać, że godziny poświęcone na studiowaniu tego tematu, przeglądaniu for internetowych w poszukiwaniu najlepszej metody wyznaczenia trasy i potem planowania i poszukiwania miejsca nie poszły na marne w jednej chwili. Naprawdę trudno mi powiedzieć, czy spodziewałem się powodzenia tej obserwacji. To było naprawdę pół na pół. Z jednej strony, jadąc tam, miałem już przygotowane, co wykrzyknę w momencie, kiedy się uda. Z drugiej strony, kiedy naprawdę się udało, jedyne, na co było mnie wtedy stać, to...
Jest! Był! Był!
To już wszystko w tym filmie. Bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobał. Zachęcam do jego oceny i pozostawienia komentarzy, bo jestem ciekaw, co na ten temat myślicie i czy planujecie swoje własne obserwacje CALIPSO. Bardzo gorąco Was do tego zachęcam, bo jest to trudne, a wszystko to, co trudne, sprawia o wiele, wiele większą satysfakcję niż to, co łatwe. To po pierwsze. A po drugie, nie wiemy, jak długo jeszcze potrwa misja CALIPSO, więc może warto się pospieszyć. A wiadomo, że trwa misja AstroLife dzięki wsparciu patronów. W tym miejscu chciałbym wszystkim bardzo, bardzo serdecznie podziękować, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Już niedługo. Do zobaczenia. Cześć!